Całkiem przypadkiem udało nam się odnaleźć ten obiekt. Udało nam się zajrzeć wewnątrz budynku i najprawdopodobniej były tam hodowane jakieś rośliny, może jakaś szklarnia.
Przypadek? A może zrządzenie losu doprowadziły, że trafiliśmy w to miejsce chyba jako pierwsza grupa urbexowa. Na początku pomyśleliśmy, zwykła szklarnia, ot co? Nawet nie chciało nam się szukać potencjalnego wejścia. W toku śledztwa jednak okazało się, że mury tego obiektu kryją o wiele ciekawszą historię. Od 31 lipca 1986 roku w 7-metrowej hali, stojącej na pięciu działkach o łącznej powierzchni 5800 m2, rozpoczęto produkcję butów skórzanych na masową skalę. Niestety operacje finansowe były prowadzone z naruszeniem zasad legalności i rzetelności. 11 lat po otwarciu zadłużenie wynosiło 52 miliony złotych, z czego 1 200 000 to zobowiązania wobec byłych pracowników. Finalnie udało nam się wejść do środka. Zobaczcie sami.
Zobaczcie, co to mogło być? Ziemia, skrzynki, naturalne światło. No, hala jest dość ogromna, robi wrażenie. Jesteśmy przy głównej ulicy. I wiaduktem spaceruje bardzo dużo osób. I aut przejeżdża.
Wszystko strasznie skrzypi tutaj, nie wiem, czy będziecie to słyszeli. Takie odprowadzenie wody chyba. Jakieś kanały. Dla każdej ze skrzynek. Być może nawet. Tam dość głęboko jest na dole. Ciekawe, czy z tej ambony kierownik nadzorował pracę ogrodników. Widać, że ptaki już się tutaj udomowiły, więc... Ale nawet reklama chyba na sprzedaż. Ja wchodzę na górę. Ja lubię podziwiać rzeczy z wysokości. Strasznie nie lubię, jak coś nie ma barierek. I jeszcze jak nie mam jednej wolnej ręki. A tutaj już też tak dość niebezpiecznie się zaczyna robić. Nie wiem, czy mogę na ten ostatni stanąć? Mogę chyba. No to faktycznie takie małe biuro jakieś mogło być. Ewentualnie do sterowania oświetleniem bądź temperaturą. Zajrzymy za chwilę w te pomieszczenia, które są po bokach. I Mateusz jest już w środku.
Walnięcie słyszałem jakby bramę.
No to może idziemy, co? Chyba to wiatr.
Nie.
Nie mam tego gazu. Nie mam tego gazu.
Usłyszeliśmy jakiś huk, więc staramy się to dyskretnie zrobić, ponieważ nie wiemy, czy to wiatr, czy są tu z nami jakieś inne postronne osoby. Widać, że obiekt jest od dawna opuszczony ze względu na stan tej farby między innymi. A, czyli my się znajdujemy nad tym całym wysypiskiem. Prawie że. Dobra, nie zbliżam się, bo nie wiem, czy tam ktoś nie będzie gdzieś. A większość rzeczy została już rozkradziona z tego, co widzę.
Dobra, no to co? Idę na górę. Zobaczymy, co tutaj jest na górze. Generalnie podobno ten obiekt służył jako hurtownia spożywcza, ale coś nie chce mi się wierzyć. To naprawdę jest... Miejsce jest ogromne. Ale tutaj każde pomieszczenie wygląda identycznie. Tego zobaczymy. Jest lusterko. I kabina łazienkowe. Tutaj jakieś stare biurko. Wszystko odpada. Podłoga cała odeszła. No tu jeszcze są jakieś generalnie tam jakieś biurka i tak dalej. No i nic poza tym. Stare mury. Bardzo stare mury. Obok jest jakaś firma. No i tak trzeba się zachowywać cicho, bo nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo, czy ktoś tu gdzieś nie jest.
Nie masz człowieka nic.
Mam.
Mam zarówno latarkę, kierownik działu kontroli jakości. Mam i czołówkę, mam i tam latarkę zwykłą.
To jest jakiś magazyn obuwia, chodź.
Okej. Tak?
No.
Serio?
Tak, magazyn obuwia jest.
No tam przy wejściu było zaś z kolei, że jakaś hurtownia spożywcza?
Mhm.
Czy coś tego typu. Tu cały czas na dół. Gdzie tam się coś ruszało? Byłeś tu?
No tam. Ja nic nie widziałem, bo nie miałem latarki. To jest ta brama, nie?
No. Właśnie obczaję, czy wyjdziemy. Co? Tam są gołębie.
Idź zobacz.
No oczki się świecą.
Idź zobacz.
To co prosto, nie?
No, tutaj patrz więcej zdjęcia. Dobrze, pójść tam najpierw?
Tam? No możemy. No tutaj nic nie ma.
Dobra, to chodź.
Szafkoć.
Ale to jakie obuwie? Pójdzie to określimy w sensie jak to jest.
No nie wiem, no może to kiedyś było obuwiem. Może później było czymś innym. Cholera wie. Ale nie spodziewałem się, że tu będzie aż tak ciemno.
No.
Tutaj. Tu wchodzimy. Czy tam?
No, zobaczymy co tam.
Tam tu? Czy tu?
No, jakieś zdjęcia albo coś tam. Hala. Produkcyjny.
To będzie może tak lepiej? Nie. Tak jest gorzej. Hmm? Czyli tu nic. Tutaj też generalnie nie nic.
O, dobra.
Czekaj.
Co?
Coś tam słychać ewidentnie.
Ale co?
Jakieś takie... A może szczur gdzieś drapie.
Dobra, dawaj. Dawaj, bo nam ten kibel straszną tu najgorsze.
I tutaj też było.
Co tam jest w ogóle? Zobaczę.
Śmieci same. A tu archiwum akt osobowych.
O. To co, wychodzimy?
Próbujemy tutaj wyjść?
Nie, no to nie wyjdziemy na teren, to są budki z drugiej strony, co to?
No ale to jedno było bez kłódki.
No to które?
No wydaje mi się, że tamto właśnie. No to było tak w połowie budynku. To jest z kłódką.
Dobra, idziemy na zewnątrz. Jak się nie udało z tamtej strony, to i tak ja może otworzyć.
Co?
Jak się nie udało z tamtej strony otworzyć, tak się może chce. Tam jest wyjście, nie?
No. Dobra, no to tak jak żeśmy przyszli, tak wyjdziemy.
No tam był zamek normalnie po nim, wiesz?
Aha, no tak.
Na klucz. Znaczy, takiej bramy nie ma klucznika takiego, żeby go przekręcić.
Na te dziury, wiesz?
Wiem, wiem.
Jeżeli macie wolne 5 milionów, możecie ocalić to miejsce. Jeżeli nie, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki. Do zobaczenia niebawem.